Witam Was, więc wspaniały dzień kolejny w Sejmie. A nasz minister kultury fantastycznie powiedział, skoro Duda nie chce mediów w Polsce, przez 8 lat finansował media rosyjskie, a na polskie media już nie chce, żeby były finansowane. W takim razie polskie media stawia w stan upadłości, ponieważ nie ma finansowania. Wszyscy wiemy, że zbieranie kasy z abonamentu jest rzeczą fikcyjną i nie stanowi nawet 1/100 utrzymania tego programu. Rozchwalania tego trochę zajmie czasu, bo też pamiętamy wszyscy my, Polacy, którzy po prostu <clears throat> widząc telewizję rosyjską, tak zwane TV PiS czy TV Putin, nie chcieliśmy finansować putinowskich mediów w Polsce, więc dodatkowo robiliśmy wszystko, żeby tego abonamentu nie płacić. No ale teraz jak telewizja polska by była faktycznie taka pluralistyczna, narodowa, to wiadomo, że każdy by to finansował i by się to zmieniło. No ale tego nie ma, więc zastrzyk finansowy jest potrzebny. Zwłaszcza, że ten zastrzyk nie był bezpośrednio, tylko był tak zwanym zastrzykiem awaryjnym, tak? Czyli w zasadzie, że zabrakłoby pieniędzy, wtedy może pan Sienkiewicz tak zwane bonda wypuścić, czyli obligacje po polsku. I pod tą obligację do 3B może z rynku ściągnąć. Co więcej, za przyzwoleniem pisowskiej Krajowej Rady Radiofonii, albo oddać pewien taki symptom konstytucjonalności tej całej sytuacji. Więc panie Sienkiewicz, brawo, naprawdę twardą ręką trzeba jebać tych skurwysynów. Tak samo panie Tusk gratuluję. Jest 6 zgłoszeń do prokuratury o możliwości podejrzenia przestępstwa za blokowanie, za utrudnianie wykonywania pracy. Widzieliście tego faceta, co wchodził co Macierewicza szarpnął, powiedział, kim pan jest, ja do pracy wchodzę. Macierewicz myślał, że to jest pisowiec, myślał, nie jestem Polakiem, nie pisowcem. Ja wzywam policję, skoro pan nie umożliwia mi wykonywania stosunku o pracę i tak dalej, i tak dalej. To było naprawdę genialne, wielki medal, szapoba dla pana. Jeżeli chodzi dalej, co się wydarzyło, pamiętacie, fundusz kościelny. Co to jest fundusz kościelny? To jest tak, że my po prostu dajemy kasę kościołowi, a kościół tą samą kasę nam oddaje. Czyli fundusz kościelny wychodzi na zero, tak? Wynosi zero. Nie jest to ani przychód, ani koszt, jest to zero, ponieważ jest to w księgowości wydatek, który de facto zaraz jest, czyli de facto ja mówię ci, że daję ci 100, a ty mówisz, że ty 100 mi oddajesz, tak? Więc nawet nie potrzeba kasy, by to zrobić, tak? Tylko na papierku sobie piszemy, że ja ci dałem tam 100, a ty mi 100 oddałeś, tak? Ja ci daję 100 w tak zwanym funduszu, a ty oddajesz mi 100 w tak zwanym ZUS-ie. I wychodzi na zero totalne. Pomysł jest na to, żeby po prostu zamiast wchodziło na zero, wchodziło na plus. Skoro ktoś pracuje, zarabia kasę, niech się dzieli. Niech taki powiedzmy ksiądz, tak samo jak wszyscy Polacy, ZUS normalnie płaci, a nie ten kwartalny na poziomie 35 zł jest zwolniony z podatku. To normalny ZUS, jak każdy przedsiębiorca, 2000, taki sobie wybrał biznes, taką chce mieć działalność, w spoko. On dodatkowo może sobie całą tą kasę pokryć od wyborców swoich, którzy uważają, że to jest fajne, co on robi i to jest szacunek, tak? Jeden będzie mówił o UFO, drugi będzie mówił o zabijaniu gejów, drugi będzie mówił o nienawiści do do bliźniego, czyli wszystko to, co Kościół katolicki, prawda, robi, czyli o nienawiści, o tym, żeby zabijać, mordować, bo z tego słynie Kościół katolicki wszystkim na świecie. Nie ma nic wspólnego z naukami chrześcijaństwa, ewentualnie kupowanie sobie jakichś tam wspaniałych, fajnych willi w Szwajcarii czy w Londynie. No to jest, prawda, czy zgwałcenia dzieci, głównie chłopców. No to jest taka główna rama programowa Kościoła katolickiego. Gdzieś tam na końcu oczywiście jeszcze jest okradanie staruszków i jebanie ich na hajs. No ale ten hajs właśnie o tych mieszkaniach już powiedziałem. No. Szkoda, że tylko może 5% ludzi idzie tam z powołania, naprawdę z jakiejś misji, chęcia robienia czegoś dobrego. Ale niech oni sobie założą polski kościół, a ten rzymski uzurpatorski niech po prostu, uważam, umrze śmiercią naturalną. Niech po prostu nauki chrześcijańskie, Jezusowe będą wygłaszane przez ludzi, <clears throat> którzy się do tego nadają, albo niech po prostu zamilkną, bo tylko złe świadectwo i robią krzywdę temu kościołowi. Już nie mówiąc o tym, że była to kolejna tuba propagandowa pisowska, putinowska, tak jak TVP, PiS, tak kościół tak zwany pseudokatolicki. No, to nie ma nic z chrześcijaństwem wspólnego. No i kolejny taki jeszcze bardzo fajny wątek, jaki powstał, to też dużo się o tym mówiło. Znaczy, może powiem coś innego, co nie? Co mnie znowu wkurzyło. No wkurzyło mnie znowu ta indolencja, tak? No facet, widzieliście, co zrobiło. No po prostu zabił. No zabił, po prostu wjechał 300 na godzinę gdzieś w tym Międzyzdrojach, tak samo ten tam gdzieś pod Poznaniem i on co, dostanie 8 lat, może 20. To normalnie od razu jest projekt fajny dziennikarzy takich sportowych, żeby właśnie ten, od razu to było jak za zabójstwo. I dożywocie powinien taki dostawać. No jak on taką uliczkę może wjechać 200 na godzinę, no. Widzieliście, no szła sobie normalnie rodzina, jak wyjdź na swoją uliczkę przed dom. I nagle, jak widzieliście monitoring, to trwało, nie wiem, 1/100 sekundy, to nie mieli 1/10 sekundy, no to no weź 1/10, u mnie jest tak samo, sobie wyjdę na spacer i co, taki, i też te wariaci jeżdżą, ja do nich strzelałem, no. Jeden prawie się zabił, drugiego pobiłem, a na trzeciego, no i będę mówił co, no. Ale go szukają, długo go nie znajdą, no. I z takimi właśnie trzeba tak robić, a jak nie, no to dożywocie. Żeby więcej nie jeździli, słuchajcie, żeby więcej nie jeździli, no. I tak trzeba to robić, po prostu. Nie ma żadnej ten. Od razu uważam, że policja powinna wchodzić i strzelać w głowę. Po co te śmieci w tych więzieniach mają siedzieć? Od razu strzał w głowę takiego typa. Naprawdę utylizujmy sobie życie, no. Jaka rehabilitacja, ta coś tam wyjdzie po 20 lat. Mam to wyjebane, zabił, 30 ten, dożywocie. Co on tam będzie? On tylko wyjdzie, wiecie, jak degenerat, no. Od razu puch, do widzenia, no. Nawet bez sądów. Nie wchodzi policja, od razu wiadomo, że to on i strzał. No po co gadać? No trudno, no zrobił, no. No Putin też, no Hitler też tylko zamordował, spuścił tam Amerykanie bombę, tylko to, tylko to. No właśnie, tylko Kaczyński, tylko Polskę zniszczył, no tylko to właśnie, no. Od razu strzał w tył głowy i do widzenia na miejscu, żeby tych po prostu wszystkich bandytów, zabójców samochodowych nie dłużej nie tolerować. I tu Platforma znowu, a może tak, może nie będzie, nic nie ma co tak, nie konsultować. Od razu jutro wprowadzamy, czy 11 stycznia taki przepis o tak zwanych zabójstwach drogowych i ten facet z tego będzie od razu sądzony, do widzenia.
Koniec, kropka. I to samo z tą Odrą. No co, że Odra, że tam coś tlenu zabrakło, się ryby duszą. Od razu już ustawa, że zakaz jakiejkolwiek emisji tych syfów. No od razu. No naprawdę ratujmy to, naszą planetę, nasz świat. I od razu gdzie jest ten, co zabił tego jelonka. Tak samo, no 150, tak samo zabójstwo jak za człowieka zwierzęta powinny być traktowane, no. No. No tak poza tym fajne też jest to, że no, Duda zablokował, wiecie, policji podwyżki, zablokował nauczycielom podwyżki. Teraz mówi, że będzie to naprawiał. Nie, nie. I jeszcze przerzuca winę na opozycję. Nie, nie, to jest pana Dudy wina. My sobie poradzimy bez pana. Naprawimy to, co pan zepsuł. Nie chce pan podwyżek dla nauczycieli, dla policji. Dobrze, my i takie damy mimo pana weta. A telewizję puszczamy w bankrut. No, skoro pan nie chce, żeby się rozwijała. W Polsce telewizja, no, polska, a nie, bo pan woli pisowską, putinowską telewizję. Tych dwóch cweli idzie do pudła, bo ten debil się oczywiście, wiesz, nie odrzaknie. I też fajnie. I tak w dużym skrócie wszystko, co się dzisiaj wydarzyło w pierwszym dniu poświątecznym. No, jeszcze raz wesołych świąt. <laughs> Cześć.